I zaczynamy podróż do największego budynku w Tajlandii. Te dane może nie są aktualne, ale jest to na pewno w momencie, kiedy był budowany, był największym budynkiem w Tajlandii, największym w Bangkoku i mieścił się bodajże w pierwszej dziesiątce największych budynków na świecie, czy w każdym razie w Azji.
And da-da, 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 da-da.
Tu w tym momencie macie okazję zobaczenia drugiego co do wielkości budynku, ale za to najbardziej znanego z racji tego, że na samej górze tego budynku jest konstrukcja szklana, gdzie jest, można powiedzieć, podłoga ze szkła, co robi fenomenalne wrażenie. Niestety wyjazd akurat do tego budynku jest bardzo drogi, dlatego sobie to darowałem.
Mamy budyneczek z Kac Vegas.
Tutaj szybko przeskakujemy na budynek z Kac Vegas, a tu już widzicie w oddali, tak dokładnie ten budynek to jest najwyższy budynek w Tajlandii, w Bangkoku i w tej jednej, a, no, mieści się też tutaj w tej pierwszej dziesiątce w Azji.
Jak dobrze widzę, to idziemy tu, na najwyższy budynek w Tajlandii. Przynajmniej parę lat temu.
Tu już mamy nagranie e, z windy. Muszę powiedzieć, że wrażenie było fenomenalne. A w momencie, kiedy już byłem, powiedzmy, w, w połowie wyjazdu e, na ten budynek, miałem lekki atak paniki i tak na dobrą sprawę musiałem się odwrócić w drugą stronę i zastanawiałem się, czy po prostu zaraz po wyjeżdżaniu nie będę zjeżdżał na dół, no ale się jakoś przełamałem. Nawet ciśnienie w uszach jest odczuwalne na tej wysokości.
Dobrze, na razie jestem na siedemdziesiątym siódmym piętrze i średnio najeżdżam, mam ochotę jechać wyżej.
No ten budynek ma siedemdziesiąte siódme piętro, jest bodajże przy
Ciśnienie jest jak w samolocie na tej wysokości.
pierwszą windą można dojechać na siedemdziesiąte siódme piętro i właśnie z tego miejsca macie tutaj pierwsze nagranie.
I czuję się niekomfortowo, delikatnie mówiąc. Ja pierdzielę, ale to jest wysoko.
Następnie wchodzimy do drugiej windy, która już z tego siedemdziesiątego siódmego piętra wywozi nas na piętro osiemdziesiąte trzecie. Tu już właśnie jesteśmy na tym piętrze. Tu już jest troszeczkę więcej atrakcji, e, jakieś możliwości sobie porobienia fajnych zdjęć. Jest też kawiarnia. Przy kupnie biletu na tutaj, na wyjście na ten budynek, macie w cenie drinka, o którym zapomniałem <laughs> i nie skorzystałem, nie wypiłem sobie.
No, nogi się uginają.
Jakichś magicznych cisnęła tam.
Tak jak widzicie, o, tu już e, jedziemy z siedemdziesiątego siódmego właśnie chyba dopiero teraz na osiemdziesiąte trzecie.
osiemdziesiąte trzecie. Trzeci poziom trzeba wyjść na nogach.
A ostatnią, ostatnie piętro już trzeba wyjść po schodach klimatycznym przejściem, ale to już niedługo zobaczycie sobie na kolejnym nagraniu.
Ciśnienie i wszystko
Tu jesteśmy już na przedostatnim piętrze.
osiemdziesiąte trzecie.
A co jest na samej górze?
Jestem na piętrze.
W jaki sposób można oglądać wszystkie wieżowce?
A te budynki są takie gigantyczne z dołu.
No to zobaczycie za chwilę. Fenomenalna sprawa, ponieważ te budynki, które tutaj właśnie e, przybliżam, no one są naprawdę mega, mega wysokie. E, no i robią wrażenie z dołu. Natomiast tutaj z tego budynku, no wszystkie <laughs> wydają się śmieszne. A to są naprawdę duże, duże wieżowce. Cały Bangkok jest zasypany tymi wieżowcami, jak widzicie tutaj. Jest ich naprawdę mnóstwo. Aczkolwiek e, miałem przyjemność jechania w pociągu z dziewczyną z Japonii i mówię jej właśnie, że no ten Bangkok zasypany tymi wieżowcami, a ona z uśmiechem powiedziała, że raz, wcale tych budynków tutaj dużo nie ma, a dwa, to nie są wielkie wieżowce, że w Tokio dopiero są wysokie budynki. No ale teraz nie jesteśmy w Tokio, tylko w Bangkoku.
Jest kawiarenka.
Tu jeszcze nagranie z, z innego ujęcia.
Na osiemdziesiątym trzecim piętrze.
Tu jesteśmy w kawiarni.
Z takim widokiem.
Ona chyba była otwarta, aczkolwiek nie było tutaj za dużo ludzi, żeby, żeby coś więcej nagrać.
Miałem powiedzieć, że idealne miejsce na imprezkę, nawet nie urodzinową, ale w sumie
I żadne z tych nagrań nie odda tego, co się widzi będąc u góry. Bo no, robi to wrażenie.
ja miałem podobnie, więc
Nie dziwię się, oglądałem kiedyś film z Dubaju, jak wyjeżdżali na jakiś wieżowiec Polacy i też byli oparci, że tak powiem, o ścianę w windzie, żeby nie być jak najbliżej lus, lustra, szyby i nie widzieć tego, co tam się dzieje. No tu widzicie też wielki wieżowiec z fajnym basenikiem i ogródkiem na dachu, a jaki jest mały z tego budynku. No naprawdę nie da się tego opisać. Polecam każdemu, żeby wyjechać akurat na ten wieżowiec, ponieważ na tym pierwszym ze szklanym dachem e, no trzeba zapłacić za wyjazd około od tysiąca dwustu batów, czyli to jest w granicach stu trzydziestu złotych do nawet dwustu złotych.
to jest taki adekwatny.
W zależności jaki tam bilet bierzemy, a tutaj ten wyjście na ten budynek kiedyś było po dwieście, za dwieście batów, czyli w granicach dwudziestu złotych. No teraz musiałem zapłacić pięćdziesiąt złotych.
I było warto, mimo tego, że na samej górze byłem może z dziesięć minut, może dwadzieścia, licząc te wszystkie półpiętra jeszcze, które po drodze zaliczyłem. Tu widzicie magiczne wyjście na ostatnie piętro z ciekawymi tutaj zdjęciami, a na samej górze co mamy?
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Mamy taras widokowy. Mało tego, ten taras cały się obkręca. Także nawet nie musimy po nim chodzić.
Powiem wam tak, dziesięć minut temu ani na czworakach nie szedł i się...
Możemy sobie ładnie stać w miejscu i zobaczyć całą panoramę. Ale w miejscu, ale w tym momencie, gdzie już nie ma tej szyby takiej dzielącej nas od <laughs> no, tego, co, co jest tam na dole, to no, robi, robi wrażenie.
Ale widzę, że niektórzy ludzie też mają problem z równowagą.
Gdzieś tam z początku starałem się być odważny, później gdzieś tam ogarnąłem, że tak powiem, ten strach, ale no robi, robi wrażenie. Czuć wiatr, czuć wysokość, czuć to ciśnienie w uszach. No i kurde, no jest to jeden z największych budynków na świecie. Więc chcąc, nie chcąc, e, jest odczuwalna adrenalina na samej górze. Tu jeszcze jedno fajne ujęcie z samej góry, dosłownie tym razem z samej góry. Jak widzicie, też z każdej strony te inne budynki są. To jest akurat jeszcze raz ten sam z ogródkiem na dachu. Na pewno jest więcej takich budynków, no ale te, które mogłem sięgnąć wzrokiem, no to postarałem się nagrać. Mam nadzieję, że... O, tu jest kolejne z basenikiem. No i jest ich pełno. Mam nadzieję, że każda osoba, która wybiera się do Bangkoku, e, na liście rzeczy, które musi zobaczyć, wpisze sobie ten oto budynek. Mm. Postaram się umieścić nazwę w tytule, ponieważ w tym momencie wyleciała mi z głowy. Mniej więcej ją kojarzę, ale nie chcę przekręcić, więc e, nazwę będziecie mieli podaną w opisie filmu. Tu kolejne jeszcze piękne zdjęcia na panoramę, ale tak jak mówię, tego się nie da opisać słowami, dlatego warto, powtarzam jeszcze raz, przyjechać i zobaczyć sobie ten piękny widok, bo naprawdę Bangkok, żeby zobaczyć, jak wygląda tak naprawdę, to trzeba zobaczyć to z góry.